Dziś przetrwam 99 nocy tylko i wyłącznie używając przedmiotów admina. Ale jest jeden haczyk. Nie dostaniemy od niego wszystkich klasycznych itemków, które znacie, jak chociażby admin axe, nieskończona torba i masa innych rzeczy, a w większości będziemy dostawać nowe rzeczy. Co za tym idzie, ten challenge nie będzie aż taki prosty. Ze względu na to, że jeśli nie dostanę od admina torby, nie będę mógł używać torby przez dosłownie cały czas. Jeśli nie dostanę siekiery, nie będę mógł ściąć żadnego drzewa. A jeśli nie dostanę latarki, to będę musiał uciekać przed The Deerem, nie używając jej wcale. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, mogę liczyć tylko i wyłącznie na dobroć ze strony admina. Nie przedłużając, moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał koniecznie z dzwonkiem, bo naprawdę przychodzi tych nowych subskrybentów bardzo dużo. Za co oczywiście serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o tym, żeby również zostawić swój nick w komentarzu, bo co tydzień jeden z was dostaje ode mnie 2500 robuxów, czyli 700 diamentów na najlepszą klasę postaci. Dlatego subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarz ze swoim nickiem. To może być totalna lipa, a może być totalnie coś mega mocnego i luźnego przy okazji. Więc powiem tak, na razie weźmy sobie tutaj te stoły, poustawiajmy. Tutaj są stoły, które generalnie dają żarcie. Dobra, okej. Na razie pozbierajmy sobie te wszystkie rzeczy i postarajmy się poustawiać wszystko tak, jak powinno być. Tutaj mamy kulę, kula daje fula. Propo fula, to na pewno ten stół nam do fula też może dać nasze żyćko. Dobra, ogólnie powiem tak, w tym wszystkim najgorsze jest to, że dopóki ja legitnie nie dostanę worka lepszego, albo siekiery lepszej, albo dosłownie czegokolwiek, to ja nie mogę z tego korzystać. Dobra, pan admin coś nam będzie dawać tutaj. Pan admin nam coś tutaj będzie dawać, co nie zmienia faktu, że dosłownie zaraz nam ognisko gaśnie. A jak zgaśnie nam ognisko, to The Deer robi się, no wiadomo jaki, bardzo zdenerwowany. A jak robi się bardzo zdenerwowany, to jest bardzo... Dobra, dziękuję, panie adminie. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, dobra. Ale się zaczyna, widzowie, ale się zaczyna gierka teraz. Dobra, mapa druga rozszerzona. Dobra, czekamy, czekamy. Trzecia mapa rozszerzona. Dobra, wrzucamy, okej, widzę, że czwarta tutaj. Ej, co jest? Dzieciaki się pospawnowały, dobra, czyli jest git. Dobra, dzieciaki się pospawnowały, jest luz. Rozszerzmy do piąteczki, mamy piąteczkę. I teraz, widzowie, wrzucamy tutaj to i powinniśmy mieć szósteczkę. Mamy szósteczkę, dobra, jest luz. Ej, dobra, frog bootsy dostaliśmy. Frog bootsy dają nam wysokiego jumpa, więc jest generalnie git. Dostaliśmy przy okazji młotek. Dobra, mamy to! Torba admina. 9, 9, 9, 9, 9 slotów. O mój Boże, jedyny. Coś pięknego. Powiem tak, w takim razie jemy sobie ciasteczka i widzowie lecimy na lutowanko. Ej, dobra, co się odwala w tym momencie? Ej, dobra, co się dzieje? Ej, dobra, nie było niczego takiego w tej grze nigdy. Ej, nigdy, przenigdy nie było czegoś takiego w tej grze, przysięgam. Ej, dosłownie jest trzęsienie ziemi całe. Diamenty narodziły się w obozowisku. Ej, dobra, my musimy chyba cofnąć po prostu na bazę, bo tam się dzieje jakaś inba totalna, nie? Sztorm diamentowy się dzieje teraz. Ej, dobra, ile mamy diaksów dla siebie, widzowie? Yo. Dobra, podnosimy sobie teraz wszystkie, proszę państwa, więc mamy, ja jestem bardzo zadowolony. Ale dobra, generalnie przydałoby się nam poprzetwarzać te rzeczy, więc jakby na ten moment to ja sobie tak zrobię. Na ten moment nawet nie możemy sobie postawić Niczego, ze względu na to, że nie mamy drewna, bo nie mamy siekiery. <laughs> Tymczasem powiem tak, bierzemy sobie to, tutaj jakieś dziwne dźwięki się dzieją, mnie to nie interesuje. Jak będzie mnie The Deer gonił, to ja po prostu skakuję sobie na jakieś miejsce. Ciekawostka w ogóle, widzowie, da się podnieść kibel. <laughs> Dobra, burza ustała, my lecimy bez latarki, więc to jest trochę risky ogólnie rzecz biorąc. Tutaj jest zbroja, nie możemy jej podnieść. Tutaj mamy to, nie możemy, znaczy to se możemy, ale zbrojki nie możemy. Tutaj mamy skrzynię, więc to jest useless. <gasps> Ej, dobra, i jestem cymbałem, widzowie, ale jestem też głodny przy okazji. Dobra, to najpierw zjemy, a później powiem, o co mi chodziło. Najpierw idziemy tutaj. Dobra, mamy gana, widzowie. Dobra, jest luz. Dobra, jemy do fulla i mamy, widzowie, gana. Tutaj mamy plan, tutaj mamy kolejny plan. Nie mam pojęcia, postawmy toaletę. Te plany po prostu wyrzućmy. Słuchajcie, mamy gana, więc możemy wreszcie korzystać z czegokolwiek. Jak on nawala! Słuchajcie, czemu jestem cymbałem? Otóż w domach przecież są krzesła. Jak ja zapominam o tych krzesłach i o leżących drewnach, ja w tym momencie, widzowie, robię po prostu mnożniki. Jest taki luz, że to jest hit. Dobra, możemy sobie już, że tak powiem, z drewna porobić różne rzeczy, więc na razie przemielamy sobie tutaj wszystko jak leci. Mapa, tutaj to, łóżko, kompas, tarcza. Bierzemy sobie wyro, bierzemy sobie to, bierzemy sobie to, bierzemy sobie to. Dobra, widzowie, jest git. Weźmy sobie do naszej torby nasze ciasteczka i będzie gitek. Dobra, słuchajcie, lecimy po prostu po dzieci, bo musimy to 9-9 zrobić, więc ja generalnie w tym momencie skupiam się na tym, żeby po prostu jak najwięcej tych dzieciaków po prostu poznajdywać, prawda? Więc tak, kultyści tutaj bam, tutaj ich już nie ma, widzowie, ich już nie ma, po prostu ich już z nami nie ma. Oni nawet nie są istotni jakkolwiek. Szczerze, nigdy granie nie było łatwiejsze niż w tym momencie, nie? Jakby wow. Dobra, bierzemy, kładziemy, bam, niestety skipujemy sobie skrzyneczkę, ale za to, widzowie, bierzemy sobie dzieciątko. Jak ja bym jeszcze dostał latarkę, to ja już bym w ogóle był takim luźnym, luźnym człowiekiem dzisiaj, że to jest hit, nie? Dobra, dostaliśmy sanki tutaj i tutaj widzę, że mamy ogólnie miejscówkę, gdzie jest też pierwsze dziecko, która została otwarta już normalnie przez admina, bo nam podrzucił to dziecko wcześniej, więc w sumie to nawet nie musielibyśmy tego robić, ale zobaczmy, bo może akurat będzie jeszcze dziecko, nie wiem, w środku. I to było dziwne, nie? Bo wtedy byśmy mogli mieć mnożnik do dni, taki totalnie powalony. Ej, dobra, jest dziecko. Ej, to jest dziwne akurat, co się wydarzyło w tym momencie. Dobra, wypuszczamy w takim razie. Nie, ono po prostu płacze. Dobra, to niech nam zrobi w takim razie robotę. Dobra, ja jestem ciekawy jednej rzeczy. Czy jeśli ja w tym momencie zbiorę te dzieci, tylko niech one się nie skaczą tak. Dobra, bo ja mam pewien plan. I to może być bardzo sprytny plan. Patrzcie, bierzemy sobie to i teraz dajemy tutaj to dziecko. Nie, no ono chyba nie będzie współpracować z nami, mi się wydaje. Dobra, myślałem, że jak podniosę namiot, to ono po prostu se tutaj, wiecie, przyjdzie i postawi namiot, a one po prostu przychodzą tutaj i zaczynają płakać, więc no niestety, ale unluck. Nie ma na co czekać. Potrzebujemy kolejnego dziecka. Bierzemy je w takim razie. Mnożnik razy 8? Ej, zbagowałem dzieci! One przestały płakać, one legitnie tutaj siedzą i normalnie tutaj są już, widzowie. Ej, yo, dobra. To jest mocne akurat, ale wiecie, co nie jest mocne? No, to, że nie mamy siekierki na przykład. To jest akurat Duży problem, jak mam być szczery. No ale trudno. Ogólnie, widzowie, mały statemencik z mojej strony, bo przygotowałem coś mega fajnego dla was. Mianowicie, moi kochani, założyłem Discorda nowego, na którego możecie dołączyć, na którym to dzięki temu, że będziecie siedzieć i będziecie, że tak powiem, się udzielać, rozmawiać, pisać, po prostu gadać. Dzięki temu, widzowie, będziecie mogli zgarnąć Robuxy za darmo. Link do Discorda znajduje się w opisie, jest to Discord dosłownie dla każdego. Będzie można tam ze mną grać, brać udział dosłownie w niesamowitych eventach, które będę organizował w Robloxie i na innych kanałach. Ty, gdzie jest to dziecko? Aha, nie ma go. Co najzwyczajniej w świecie wystarczy, że właśnie wejdziecie w link w opisie i tam macie Discorda, dołączycie i możecie sobie wybrać rangę, możecie po prostu coś napisać i generalnie jest, widzowie, taki luz, że to jest hit, nie? Ja teraz robię tak, widzowie, w ogóle ta klasa postaci jest totalnie OP, że ja dostaję skrapy za dosłownie fragowanie, nie? To jest tak mocne, że to jest hit, nie? I po prostu ta brońka swoją drogą to też jest taki banger, że to jest coś pięknego, naprawdę. Boże, imagine mieć klasę, która ma taką brońkę, przecież to jest totalnie powalone. No ale nie zmienia to faktu, widzowie, że nadchodzi noc. Fajnie by było się ukryć. Grupa kultystów sobie wbija. Tu sobie to zjemy, beczkę sobie weźmiemy. Tutaj mamy skrzynkę, której nie potrzebujemy. Generalnie na tych chatkach fajnie się można skampić, jak macie buty żabie. Co nie zmienia faktu, że przydałaby się nam latarka i przydałaby się nam siekiera, bo bez tego może być trochę nam ciężko. Więc ten odcinek fajnie się zaczął, ale wydaje mi się, że powoli będą schody i to naprawdę bardzo, bardzo strome schody, widzowie, nie? Dobra, tutaj tyle, ile tego drewna uzbieram, no to tyle uzbieram, ale ile tego jest, no nie, na pewno nie jakoś dużo, nie? Dobra, tutaj ten pan, do widzenia. Nie, no tutaj nic nie ma, tak szczerze. Co nie zmienia faktu, że kultyści nam tutaj żyją i w sumie musimy to zmienić, bo bardzo mi się to nie podoba, że oni tutaj żyją, ale było ich dwóch, więc jakoś dużo ich generalnie nie musieliśmy ubić. Mnożnik 14! Okej, to jest actually bardzo ciekawe, nie? Że mamy taki mnożnik. Co nie zmienia faktu, że widzowie, pora wyładować nasze itemy i zobaczyć, ile nam tutaj wszystkiego wpadnie. Jak widzicie, skrapów trochę mieliśmy, no ale jeśli chodzi o jedzenie, no to trochę może być z tym problem. I generalnie wydaje mi się, że najlepszym, co moglibyśmy zrobić teraz, najlepszą rzeczą byłoby zrobienie sobie tego workbencha, łóżka w celu zrobienia sobie oczywiście większego mnożnika, bo garnka niestety nie zrobimy. No to jest największy problem, nie? To jest największy problem. Drewno, a raczej jego brak po prostu. Więc na razie zbieramy sobie skrapów, tyle ile wlezie. Bierzemy te skrapy i staramy się po prostu tego drewna naśtuchać. Tylko że problem z drewnem jest taki, że wydaje mi się, że właśnie przez tą aktualizację, którą mieliśmy teraz, której już nie ma, widzowie, bo jakby nagrywam to w trakcie aktualizacji, wiadomo. No wydaje mi się, że problem jest tutaj taki, że tutaj nie ma luźno leżącego drewna, tak jak ogólnie normalnie występuje w grze, takie wiecie, luźno leżące drewno. To ja mam wrażenie, że tutaj przez ten update tego już generalnie nie ma. W takiej skali przynajmniej, w jakiej to było wcześniej. Ej, dobra, chyba mamy dziecko czwarte, chyba mamy dziecko czwarte. Tak, dobra, mamy tutaj dziecko czwarte. Teraz lecimy tak, myślę, że w sumie wyklikamy. Ojejku, ej, dobra, te niedźwiedzie są trochę twarde. Headshoty bijemy, widzowie, bijemy headshotciki, cyk, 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 cyk. Co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. Dobra, palimy ich. Dobra, jeden tutaj, cyk. Chodź tutaj, daj nam mięsko cieplutkie. <laughs> Nie no, ale że on się nie chce spalić, to jest nie wiem co. Dobra, wchodzimy tutaj, oczywiście, dzień dobry. Mamy skrzyneczkę, widzowie. Dobra, zobaczmy, co stracimy. Zobaczmy, co stracimy Tutaj otwierając to i nie zabierając oczywiście. No niestety kunaje. Ale dobra, to chyba mogę zabrać, no mogę sobie klejnocik zabrać, mi się wydaje. Dobra, mięsko się może nam przydać, więc ja generalnie, widzowie, biorę sobie to. Tu mamy ciasteczko, zjemy sobie i mamy złote sanie w ogóle. Yo! Ej, dobra, szczerze, nie spodziewałem się, że będziemy mieli coś takiego tutaj, nie? Co ja robię? <laughs> Ej, dobra, to jest już totalnie OP, nie? To jest już totalnie OP. Ale to jest easy game teraz w tym momencie. What the shit? W ogóle tutaj żadnego drewna <laughs> nie widzę, totalnie. Tutaj nie ma nic, tutaj nie ma nic. I dobra, my przejeżdżamy dosłownie przez trapy, nie? Nawet. To jest niesamowite. I dobra, te sanie są totalnie OP. Hop, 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 iś, iś, iś. Dobra, jesteśmy na bazie z powrotem. Dobra, ej, te sanie są totalnie kozackie. Dobra, ja sobie tą wieżyczkę tu postawię. Sanki drugie dam tutaj. Możemy sobie skraftować kij błyskawiczny, żeby nas tutaj pierun nie walnął. Dobra, mamy tu gdzieś jeszcze płaczące dzieci jakieś, mam wrażenie. Albo one po prostu tak casualowo, widzowie, płaczą. Tak normalnie, one sobie biorą i sobie popakują tak normalnie, losowo. To może tak jest. Ja tutaj zrobię półeczki i na tych półeczkach będziemy mieli różne rzeczy. Tyk, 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 tyk. Tutaj jedzonko na czarną godzinę. Swoją drogą mamy mnożnik razy 16, więc to jest w ogóle totalnie OP, nie? No a jeśli chodzi o to mięso, to w sumie nic z nim nie zrobimy, bo jakby ono tutaj jest, bo w sumie nie zrobimy se garnka prawdopodobnie, bo pan admin nam postanowił nie respić tego, co trzeba. Dobra, skraftujmy sobie jeszcze dwie wieżyczki, bo w sumie czemu nie? Wieżyczki bym dawał ogólnie w tą stronę, bo one, żeby tak wiecie, biły, jak już będą wchodzić, że tak powiem, ci kultyści. I tutaj ostatnią bym skrafcił sobie tutaj, o widzowie. Tak, niech będzie. No i pięknie, no i klasa, no i teraz, widzowie, to jest luz. Dobra, przy okazji mamy jeszcze dużo dnia, mamy nasze sanie, więc myślę, że możemy pójść na wyprawę w poszukiwaniu drewna. Baza wojskowa, ej, dobra, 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 dobra. Dobra, widzowie, wjeżdżamy tutaj chyba. Chłopy tutaj, kultyści normalnie, ty, gościu, jak ty chyba z gucza spadłeś. Juggernauci, no trochę biją, trochę klepią te chłopaki, rzeczywiście, zgadza się. O, ale mnie wziął z zaskoczenia, ty! Dobra, do widzenia dla pana. Ale za to mamy właśnie klejnot. O ten klejnot mi chodziło, moi drodzy. Dobra, polutujmy tutaj trochę, bo tutaj mogą być jakieś fajne rzeczy. Czy będą? Nie wiem. Ale może będą? Nie no, dobra, no silniki są jakieś, kurde. Dobra, apteczka jest, tutaj to. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, jest okej. Strasznie ubolewam nad brakiem siekiery, nie? Jakby legitnie. Dobra, no jedyne, co nam pozostało w tym momencie, to w sumie wejść w naszą furę i zajechać z powrotem do bazy, nie? Dobra, jadymy! Ej, bo atak kultystów jest teraz. Dobra, to jest luz. Dobra, ja sobie tutaj przemielę delikatnie, co trzeba. Wezmę oczywiście beczki, dam do naszego składziku na palenisko, że tak powiem. Tutaj mamy jeszcze trochę rzeczy. Dobra, no ja to chyba nawet nic nie robię tutaj zbytnio, nie?
Ja tutaj po prostu czekam, widzowie, aż się samo zrobi, nie? I dobra, te wieżyczki, one są takie mocarne, że to jest hit. I po prostu jak rozstawiacie wieżyczki, to zawsze je rozstawiacie właśnie w taki sposób, jak ja rozstawiłem, czyli lufą w stronę ogniska, bo wiecie, ci kultyści i tak będą szli do ogniska, więc zawsze tak róbcie i zawsze jedną wieżyczkę dawajcie za crafting table. Dobra, biorę sobie w takim razie nasze sanie i myślę, że będę sunął naszymi saniami w tamtą stronę. Tutaj mamy flet do tamowania, ale nam nie jest potrzebny, zresztą i tak bym go nie mógł wziąć, bo nie mamy tego od admina. Mamy burzę śnieżną, generalnie drewna zero. Nie no, ale dobra, to jest hit, tak szczerze, nie? Jakby tu nic nie ma, tu nic nie ma. Mamy bazę wojskową, mamy tutaj... Jest dom, dobra, jest dom, jest dom. Niezlutowany, niezlutowany domek. Dobra, błagam, krzesełka jest, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Dobra, dobra, jest jeszcze nadzieja w takim razie, jest jeszcze nadzieja. Dobra, weźmy sobie tutaj, żeby bandaże sobie naspawnować, bo widzę, że tak, burza się zaczęła, więc niezbyt przyjemnie jest. Wjeżdżamy tutaj w tych kultystów, oni z juggernautami już sobie latają. Mamy oczywiście klejnot kolejny, więc nam się może to przydać. Ciasteczko sobie zjemy, bandaże bierzemy. Tylko najgorsze jest to właśnie, że nie mamy tej siekiery. Ja to będę ubolewał cały czas przez to, że nie mamy tej siekiery, nie? Cały czas uciekamy przed tymi niedźwiadkami, cały czas mamy gdzieś tam z nimi luz, no ale nie zmienia to faktu, że no domków jak nie było, no tak nie ma, nie? I to jest, kurczę, największy problem. Tutaj jest baza wojskowa. Czy my w niej byliśmy? Nie, nie byliśmy w niej. Dobra, moglibyśmy ją wyczyścić, z tym, że zaraz będzie noc i tutaj last i daje nam klejnocik, dzięki wariacik. No dobra, no w sumie co, no lecimy sobie w takim razie do bazy, ni? Dobra, przerabiamy sobie wszystko w takim razie. Drewna nam się troszeczkę pojawiło, co nie zmienia faktu, że no to i tak się nam chyba wiele nie zmieniło, nie? Jak mam być szczery. Więc chyba najlepiej zrobić garnek po prostu. Magazyn oczywiście sobie skleić i kurde, gotowarkę chyba robimy, widzowie. Zrobimy taką inną trochę tą gotowarkę, bo szkoda nam drewna, więc jakby zrobimy to w ten sposób, że postawimy to tak i teraz tutaj postawimy nasz garnek. No i dobra, no i ładujemy te rzeczy do torby, nie? Żeby tutaj oczyścić trochę, bo powiem wam szczerze, że tu aż się nieprzyjemnie zaczęło robić w tej naszej bazie. Przydałoby się tutaj, delikatnie mówię, ogarnąć znowu, no. Brakuje nam jednego dziecka i jakby legitnie, legitnie go brakuje. Jego nie ma. Jego po prostu nie ma. Jakby ono zniknęło. Dobra, może weźmy, pojedźmy po to dziecko. Spróbujmy zobaczyć, czy coś tutaj się nam zmieniło, czy coś tutaj ewidentnie mamy do podniesienia. Dzień dobry. Nie no, jego nie ma. To dziecko ewidentnie gdzieś zniknęło, nie? Totalnie to dziecko jest zaginione. Ej, dobra, co tutaj jest? Ej, dobra, bo tutaj jakby się dało normalnie w teksturę wejść. Yo, ej! Ej, dobra, to jest dziwne, szczerze. Nie widziałem czegoś takiego nigdy wcześniej. Dobra, cyk, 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 cyk. Jeden, kolejny. Nie wiem, zdobywanie żarcia w ten sposób jest, widzowie, takie proste, że to jest hit, nie? To jest niesamowite. Dobra, lecimy dalej tutaj. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy bandaż, mamy tutaj trochę zwierzątek, więc weźmy je sobie tutaj, poubijajmy. Wyklikujemy dosłownie wszystko jak leci. Mięska potrzebujemy ile wlezie. Dobra, mięska mamy dużo chyba teraz, bardzo będzie dużo. Iś, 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 iś. Dobra, jesteśmy. Dobra, jest luz. Zjemy sobie, widzowie, damy to, co trzeba do środka, więc wrzucamy. Gulasze nam się zaczynają generować już. Dosłownie nam się wysypuje już to mięso ze środka. Dobra, nastakujmy go tyle, żeby nam się po prostu robiły te gulasze non stop. Dobra, powinno być git. Dobra, gulasiki się nam robią, dzieci są bezpieczne. Generalnie to nadal nie możemy używać siekiery, bo nie mamy swojej. Zrobiłbym twierdzę chyba z tym weaponem, bo to może być bardzo ciekawe zrobienie twierdzy z tym weaponem. Co prawda bez sensu, chociaż z drugiej strony dostalibyśmy kryształy kultystów. Tylko że no po co mi one? Mam ich 5 i nie mogę nic z nimi zrobić, bo nie mamy drewna. Dobra, jedziemy na twierdzę. Twierdzę mamy tutaj, widzowie, więc my sobie tutaj wjedziemy, wilczka sobie rozjedziemy, mnożnik 16, więc tutaj chłopaczków wyjaśniamy. Uwaga, tutaj kolejni, cyk. No powiem tak, jest to satysfakcjonujące w jakimś stopniu robienie tej twierdzy teraz. Dobra, to się nam może wyładować chyba. Ale powiem wam, że fajniej by było mieć taką armatę. Ta armata to by była już w ogóle niesamowita rzecz. Cyk, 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 cyk. Leczymy się, szybkie leczonko i uwaga, pięknie, widzowie. Z takim weaponem to się nie da nie umieć grać. Tak szczerze, nawet największy noob, widzowie, byłby w stanie grać w tą grę dosłownie z tym weaponem, nie? To jest niesamowite. Witam i uwaga, żegnam, twierdza zrobiona cała. No to jest dosłownie kwestia sekund, nie? Jakby to jest niesamowite. Dobra, zobaczmy znowu, co stracimy, widzowie. Gema mogę sobie wziąć jako jedyną rzecz, ale no shotguna niestety nie mogę, więc unlucky. Dobra, na bazę możemy sobie wrócić generalnie. Prawie mamy gema, no ale co z tym możemy zrobić? Poza tym, że nic. Jedyne, co możemy zrobić, widzowie, to kije błyskawiczne i sobie je poustawiać dosłownie w każdym kierunku świata. Mur se możemy zrobić z kijów błyskawicznych. To jest jedyna rzecz, jaką możemy zrobić w tym momencie. Dobra, ale ta część mapy jest jeszcze totalnie nieodkryta. Więc coś może tam być generalnie. Coś może tam być. Dobra, kajci kultyści, chodźcie, chodźcie. Czeka na was miłe powitanie, panowie. Chodźcie, chodźcie. Dobra, ciebie podpalimy, tak dla beki. Nie no dobra, to jest po prostu piękne, nie? Co się tutaj dzieje. Tutaj se ten gościu, o, proszę bardzo. Nie no, chłop się już wywala. Dosłownie, jakby tutaj nie da się zrobić dojazdu kultystycznego, jak, widzowie, jest, że tak powiem, wieżyczka. No to jest po prostu, no nie da się nic z tym zrobić. Mnożnik razy 16, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. A, dobra, tutaj mamy masę rzeczy do podkrywania jeszcze, no ale wydaje mi się, że co tu może być? No są zbroje jakieś, no to fajnie. Jest kibel, no to tam w kiblu se znajdziemy, no nie wiem, jakieś tam pierdoły dosłownie. No ale nie ma domków, no. Kurde, jakby ktoś tutaj był, byśmy mogli się pobustować tam i nie wiem, przeskoczyć po drugą stronę, ale tutaj, jak widzicie, widzowie, koniec mapy. Tu już rzeczywiście nie ma dalszej części mapy. Niestety. A szkoda, bo mogliby zrobić coś takiego. Takiej pustki to ja dawno nie widziałem nigdzie, naprawdę. Ta mapa opustoszała i jakby legitnie, widzowie, kiedy widzieliście taką pustkę w 99 nocy w lesie? Ja nie widziałem od paru miesięcy, od dobrych paru miesięcy nie widziałem takiej pustki dosłownie na mapie, nie? To jest po prostu aż dziwne. Ja liczę na to, że gdzieś tu jeszcze jest jakiś domek. Zbieram ammo, bo ammo może się przydać dla naszych wieżyczek. Tylko nie wiem jakiego ammo używa wieżyczka.
Ty, jest drewno, luźne drewno. Ej, dobra, pierwsza chyba taka kubka z drewnem luźno gdzieś, nie? Przysięgam, i to przy naszej bazie była. Yo, ej, dobra, czy my mamy chociaż trochę drewna, żeby cokolwiek można było... Nie, pewnie nic nie możemy z tym zrobić już. Dobra, czy ty bierzesz to ammo? Ej, dobra, biorą ammo do karabinu, jest git. Dobra, więc reload tu, widzowie, reload tam. No i pięknie, no i ja jestem szczęśliwy, no tutaj tych panów trzeba wyczyścić delikatnie. Jezu, ale to szybko idzie, nie? Dobra, została nam jeszcze ta część mapy niezwiedzona. Jakby jeszcze tutaj ten cypelek na lewo. Liczymy, widzowie, cały czas. Ja cały czas wierzę, ja cały czas wierzę, nie? W tym kiblu byliśmy, a tutaj dosłownie szara pustka, widzowie. No nic tu nie ma, nic tu nie ma, dosłownie nic tu nie ma. Tutaj byśmy sobie mogli coś pokraftować, no ale po co? W sensie i tak mamy dosłownie podstawową siekierę, którą nic nie zrobimy, bo nie jesteśmy w stanie tam wejść. Moglibyśmy zgliczować grę i tam spróbować wejść jakoś, ale nie wiem, jaki by to miało mieć sens. Dobra, tu se wbijemy może po prostu, nie wiem. Deer może nas nie pogoni na śmierć, może. Siema, The Deer. Gdzie jesteś? O! O kurde, ale się macha na mnie, ale się macha na mnie, ale się macha na mnie, oj, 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 ale się machał na mnie. Tutaj Deer se na plecach, no bez latarki, no widzowie, no co ja mam z latarką latać, jak ja nawet latarki nie dostałem. W życiu nie dali mi nigdy. Więc widzicie, mogłoby się wydawać, widzowie, że admin rzeczy dadzą nam przewagę, ale to chyba musiałbym po prostu wejść na event od razu na hita, a nie dosłownie ostatnie 5 minut, żeby nie było zbyt łatwo. Dobra, z moich obliczeń wynika to, że będziemy mieli 99 noc. Nie, setną. W tym momencie. Ej, wy to widzicie? Dosłownie dodało nam losową ilość dni. Albo nie wiem, nie wiem, co się dzieje, widzowie. Ja mam wrażenie, że te liczby się chyba bagują po prostu jakoś nam dziwnie. Dobra, powiem tak. Przed nami ostatni atak kultystów, widzowie. Powinniśmy się na niego wyposażyć, dlatego z tego względu, moi drodzy, musimy zrobić mur. I to taki mur, widzowie, na który nas stać. Więc w tym momencie zrobimy sobie mur z magazynów deszczów. Kupujemy, widzowie, za fulla tego. Jakby dosłownie nie robiłem tego chyba, nie wiem, z parę miesięcy, nie? Miejmy nadzieję, widzowie, że nam ich wystarczy. Ej, dosłownie dawno nie widziałem, żeby ktoś taką bazę zrobił, nie? Tu, żeby nam nic nie przeszło, tutaj kontynuujemy. Nie no, widzowie, szczerze pięknie to wygląda, no naprawdę, powiem wam, że ja też takim speedbuilderem się stałem, że to jest hit, nie? Dobra, uwaga, czy uda się nam dokończyć nasz mur? Oto jest pytanie. Dobra, możliwe, że nie, dlatego zrobimy sobie resztę spółek. Dobra, jeszcze te dwa magazyny deszczu sobie tutaj walnę. Dobra, jest jeden, jest drugi. Skrapów już nam nie starczyło. Szafki dajemy tutaj. No i pięknie, widzowie. Kurde, ale mamy bazę, ty. Nie spodziewałem się, że pod koniec tego odcinka moja baza będzie wyglądać w ten sposób. <laughs> Widzowie, najważniejsze są niekonwencjonalne rozwiązania. I czekamy na atak, widzowie, na atak kultystów. Jestem ciekawy, czy oni nam tutaj wejdą. Czy oni nam się legitnie zgliczowali tutaj w tych magazynach. Ej, oni nam się legitnie zgliczowali tutaj, nie? Jakby oni dosłownie nie mogą tutaj wejść. Dobra, ja ich wpuszczę. Oni dosłownie nam się zgliczowali. Dobra, teraz chodzą, teraz chodzą, teraz chodzą. Ej, dobra, czyli to dosłownie dalej działa. Zresztą zobaczcie sami, to dosłownie dalej działa. Wow, niesamowite, naprawdę. Jak mam być szczery, Jestem w totalnym szoku, nie? Dobra, moment, na który wszyscy czekaliśmy. Ile udało się nam to wszystko, widzowie, zrobić? Bo możliwe, że pobiliśmy nasz jakiś rekord. I uwaga! Nie dostaliśmy, ale mnożnik 9 po prostu jest, więc mamy, uwaga widzowie, udało się nam zrobić 100. dzień w mniej niż godzinę. Tutaj pan montażysta dodał wam napis. Ja nie mam pojęcia nadal, ile nam to zajęło. Pan montażysta tylko wiedział takie rzeczy. To i cóż mogę rzec, widzowie, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Był to dosyć dziwny odcinek, w sumie taki ciekawy to był challenge, uważam. Bardzo się dobrze bawiłem przy nim. Wbijajcie na Discorda, obejrzyjcie sobie inne filmy i pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. To tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i cześć!